Witam, moi drodzy, w krótkim odcinku informacyjnym. Wiecie, że już się zaczęły wakacje. Za dokładnie półtora miesiąca będziemy mieli 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Z tego związku bardzo bym chciał zachęcić wszystkich moich widzów do uczestnictwa między innymi w różnych piknikach militarnych oraz patriotycznych. No jeśli będzie taka możliwość, bo koronawirus niestety jest, ale jest o wiele lepiej niż było, bo wcześniej mieliśmy więcej troszeczkę zarażeń, teraz jest trochę mniej. I z tego, co chciałem powiedzieć, że bardzo zapraszam na piknik wojskowy, jeśli w ogóle on się odbędzie. Ja tylko to widziałem na stronie informacyjnej, bo Ministerstwo Obrony Narodowej powiedziało, że obchody Bitwy Warszawskiej odbędą się, jeśli koronawirus będzie mniejsze żniwo zbierał, po prostu będzie mniej ludzi zarażonych, to oczywiście będzie można iść sobie poświętować. Ja na pewno się tam zjawię, będzie chyba Marsz Niepodległości czy Marsz Piłsudskiego. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo widziałem już na stronie Ministerstwa Obrony. Będą flagi polskie, wszystko będzie fajnie. Będzie to jakaś tam Parada Niepodległości na pewno. Przyjedzie wojsko, na pewno, patrioci różni z różnych historycy na pewno. Ja tu mam opaskę akurat z Powstania <laughs> Warszawskiego, więc mogę zachęcić do uczestnictwa w obchodach setnej rocznicy. Słuchajcie, jeśli chodzi o odcinki, to jutro wypuszczę, bo dzisiaj jeszcze mam trochę do ogarnięcia. Co jeszcze powiem? Zapraszam na imprezę, jeśli w ogóle ona się odbędzie, ale mam nadzieję, że tak. Jeszcze dam znać tydzień przed tym. Będzie w miejscowości Pabianice piknik wojskowy. No i na tym pikniku ja się zjawię prawdopodobnie. No i będzie można, jeśli któryś z widzów by chciał zadać pytanie, czy po autograf ode mnie, bez problemu może, jeśli w ogóle uda się w ogóle tu miasto się zorganizować w ogóle taki piknik zrobić, bo chyba nie wiem, czy będzie, bo to organizuje Urząd Miasta, Klub Gazety Polskiej i Wojska Obrony Terytorialnej. Nie wiem, czy to się odbędzie. Mam wielką nadzieję, że tak, bo ja na tym osobiście pikniku 3 lata temu dostałem nagrodę wzorowego patrioty za udział w konkursie. No i na pewno zachęcam was, żebyście, bo będzie chyba ASG strzelnica, będzie można zobaczyć sprzęt wojskowy z dwudziestolecia międzywojennego. No i chyba będzie też defilada w Warszawie. Więc jeśli chodzi o obchody, to na pewno to jest ważny odcinek, bo ja głównie mam kanał historyczny i dlatego muszę to ogłosić, bo nie byłbym sobą, jeśli bym nie ogłosił. Ale jeszcze przedtem mamy rocznicę Powstania Warszawskiego, więc też zachęcam do wywieszenia flagi polskiej lub godła, a w ten dzień zachęcam, żeby założyć opaskę biało-czerwoną.
I tylko tyle powiem. Bo tylko to. A jeszcze będziemy mieli niedługo rocznicę, chyba w lipcu, teraz za jakiś tydzień, Rzezi Wołyńskiej. To też jest bardzo ważny dzień. A to jeszcze zrobimy odcinek o tym. Więc wszystko się da zrobić. Najbardziej to o tych obchodach właśnie chciałem powiedzieć, no bo kurde, to jest wyjątkowe, że mamy zaszczyt żyć w czasach, gdzie możemy obchodzić to w wolnej Polsce obchody, a nie za okupacji niemieckiej czy ZSRR. No ja jestem ciekawy, jak w Warszawie będzie defilada, no bo zawsze była taka normalna, w tym roku może być taka, że może cały sprzęt być pokazany, fajnie by było. No ja się w Warszawie na pewno nie zjawię, w Pabianicach będę na tym pikniku, jeśli się odbędzie. Więc poszukiwacz zabytków będzie na nim, będziecie mogli od niego... Ja i tak będę chodził w kominiarce, bo będzie obowiązywały maski albo przyłbice i dystans, no bo tam trochę ludzi będzie, albo i nie, no bo tam nie wszyscy przychodzą, ale zawsze jest grono. No i fajne można tam rzeczy wygrać, są konkursy historyczne, między innymi tutaj w Pabianicach będzie taki ten piknik się odbędzie, no mam nadzieję, że się odbędzie, no bo co roku zawsze był. Ja byłem, w zasadzie tam ten piknik jest od 2016, bo wcześniej jeszcze takich nie organizowano, było w Warszawie, ale jak Ministerstwo Obrony zdecydowało, żeby więcej było, no to w całej Polsce się te pikniki odbywają. W 2018 mieliśmy pikniki niepodległości, można było między innymi kupić różne rzeczy, bo tam były nawet targi wojskowe, więc można było fajne rzeczy zakupić. No ale ja jeszcze raz serdecznie zapraszam na obchody 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej, bo to jest ważne święto dla każdego Polaka. I zachęcam do przynoszenia flag ze sobą, biało-czerwonych albo godła narodowego, żeby pokazać, że Polacy świętują swoje największe osiągnięcie militarne w dziejach świata. Bitwa Warszawska jest jedną z największych bitew świata uważana, ponieważ nasza armia, która była nieliczna, nawet milion żołnierzy nie liczyła, odparła pięciokrotnie większą armię niż nasza. Bo Piłsudski miał taką głowę, że on nie myślał tu i teraz, tylko strategicznie myślał, co się stanie, jeśli postawi wojska tu, to go mogą zniszczyć. Jeszcze wam powiem, co dzień przed Bitwą Warszawską, przed obchodem, to zrobię odcinek, jak on zniszczył najazd bolszewików. Od razu mówię, że chodził 3 dni i 3 noce po pokoju, nic nie jedząc i nie pijąc. Stary chodził w kółko i myślał. Jak coś wymyślił, to podchodził do stołu, gdzie były mapy i sobie tak myślał, jak tu postawi wojska, to jeszcze sobie omówimy. Ale bardzo zapraszam, bo ja prawdopodobnie będę na tym pikniku, będzie można sobie ze mną pogadać, zrobić sobie nawet zdjęcie. Ja oczywiście założę barwy narodowe, jakiś szalik biało-czerwony albo co.
Będzie można odebrać autograf z naklejką patriotyczną, ponieważ już tak już mam. Z Bitwą Warszawską też oraz z Żołnierzami Niezłomnymi i z rocznicą Powstania Warszawskiego. Mam różno fajnych naklejek, więc będzie można odebrać autograf plus właśnie naklejkę. No i tylko tyle powiem. Na pewno będzie można, tam będzie grill prawdopodobnie, będzie scena, gdzie będą różni wokaliści, między innymi może zaśpiewa słynny, jak on się nazywał, nie pamiętam, ale był taki, jest taki wokalista, co śpiewał patriotyczne piosenki, tylko nie wiem, jak on się nazywał. Depress, on się nazywał Depress. Może nie wiem, czy on będzie w ogóle w tym roku, bo kiedyś miał być, ale nie było go. Ale może prawdopodobnie w tym roku będzie. Będzie wojsko, no to na pewno, jeśli oczywiście reżim sanitarny pozwoli na to, no to się ten piknik odbędzie. Ja tam będę na tym pikniku, będzie można sobie już, jak mówiłem, pogadać ze mną, zrobić zdjęcie, dostać autograf i naklejki. No i pozdrowienia głównie. I jeszcze poszukiwacz zabytków będzie, więc on też coś tam dla was przygotuje. Ja tylko zapraszam serdecznie, jeśli się odbędzie. Jeszcze dam info tydzień przed imprezą, czy jest, czy nie, żebyście wiedzieli. No i to tyle. Zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka, żeby motywowało mnie do lepszych odcinków. A więc do zobaczenia. Cześć.